Dzień dobry, 7711. Nie zadałaś żadnego pytania, dlatego zrobimy rozkład ogólny. Pytam się mojej duszy i Twojej o wskazówki dla Ciebie w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Pierwszy rozkład, jaki zrobimy, to będzie piramida. Podstawa piramidy pokaże przeszłość, być może poprzednie wcielenia. Jest to fundament, na którym postawiona jest Twoja teraźniejszość. Rozpoczyna się fabuła Twojej historii, którą tutaj będziemy mogli zobaczyć, od mentalnego uwięzienia siebie samego. To więzienie od dawien dawna nie funkcjonuje, ale Ty w nim siedzisz. Jesteś zablokowana, Twoje przekonania, Twoje traumy z przeszłości, to wszystko doprowadziło do izolacji. Postanowiłaś odizolować się od otoczenia zewnętrznego, a jeżeli wewnątrz jesteśmy zablokowani, wtedy rzeczywistość zewnętrzna także jest dla nas zablokowana. To jest karta obfitości. Ona jest odwrócona. Pokazuje to, że konsekwencją tych blokad, tego odcięcia się od rzeczywistości jest także brak obfitości, brak może i nawet podstawowych elementów potrzebnych do życia. Kolejna karta kontynuuje wątek tego odcięcia się. Tym razem nie mówimy tutaj o jakichś produktach, elementach materialnych rzeczywistości, ale o Twojej rodzinie, także duchowej rodzinie, także o Twoich opiekunach. To wszystko także było dla Ciebie odcięte. Zamknęłaś się na wszystkie sfery życia. Ostatnia karta z podstawy piramidy to jest karta róż opisująca już bliskie relacje. W Twoim przypadku odwrócona i to nie jest dobrze, ponieważ to sugeruje bardzo poważny konflikt, bardzo często karmiczny. Być może jest to odegranie się za to, Co doprowadziło ciebie do tego zamknięcia, do twojej izolacji. Ten ptak z wiadomością, który leci z lewej strony, on pochodzi z tej karty. Jest to ktoś z twojej rodziny. Są tutaj jakieś konflikty, a ten anioł, który opiekuje się tobą, on jest odwrócony, więc też jest odcięty. No niestety ponosisz tutaj rany. Teraz wchodzimy w teraźniejszość. Mamy wspaniale zachowaną fabułę w tych kartach, ponieważ następstwem tego konfliktu w bliskich relacjach, może i rodzinnych, jest odwrócony lekarz, uzdrowiciel, więc trzeba się uzdrowić. Niezależnie od tego, czy to są rany fizyczne, psychiczne, jest konieczność uzdrowienia się. To jest następstwo tego konfliktu, więc doszliśmy do takiego momentu w tej historii, że bez pomocy tego uzdrowiciela już po prostu żyć się nie dało. Serce piramidy, taka kluczowa wskazówka dla Ciebie w tym rozkładzie. Jest to pociąg, który gdzieś odjechał, a Ty zostałaś na peronie. Jakbyś nie potrafiła w szybszym tempie załatwić pewnych spraw, przepracować. Ten pociąg tutaj pięknie nakłada się na kartę tego uzdrowiciela. Jakbyś jeszcze była w procesie, ten proces jeszcze się nie zakończył, dlatego jeszcze nie możesz iść dalej, ale ta karta też pokazuje, że ty nie musisz nigdzie się spieszyć. Nie jest to wcale od ciebie wymagane. Ty masz czas, bo przyjedzie drugi pociąg, trzeci, czwarty. Jeżeli będziesz chciała gdzieś się udać, udasz się tam, dostaniesz tylko trochę później.
Co ciekawe, pojawia się jakiś mężczyzna w twoim życiu i jeżeli ty dochodzisz do siebie po tych wszystkich blokadach, odcięciach, traumach z przeszłości, to temu mężczyźnie się bardzo spieszy. U ciebie jest wymagany czas, odpoczynek, a ten mężczyzna jest gotowy do biegu. On chce już, chce natychmiast. Ten mężczyzna pojawia się w twoim życiu, to już jest teraźniejszość, to już delikatnie wchodzimy w przyszłość. Ostatnia karta, taka bardziej wskazówka, coś, na co twoja dusza chce tobie bardzo zwrócić uwagę, to jest komunikacja, bo Archanioł Gabriel odpowiada za komunikację. Tu jest odwrócony, czyli twoja dusza przewiduje, że w przyszłości brak komunikacji może stanowić problem. Gdzie tutaj możemy znaleźć ten brak komunikacji? No, jest ten mężczyzna, który coś chce, gdzieś się pojawił na twojej drodze życia, czy pojawi, bo ta karta to jest delikatna przeszłość w stosunku do serca piramidy, to jest taki punkt na dziś, a tutaj mówimy już o czymś, co może niedługo się zadziać. Ten mężczyzna chce czegoś bardzo szybko z tobą i twoja dusza przewiduje, że tobie będzie ciężko wytłumaczyć mu, że nie jesteś w stanie za nim nadążyć, bo ty potrzebujesz czasu. Ty musisz uleczyć całą swoją przeszłość, być może nawet poprzednie wcielenia, zlikwidować wszelkie swoje blokady, żeby już nigdy nie blokować się na to, co na zewnątrz. Rzeczywistość też przestanie się blokować na ciebie, ale ten mężczyzna może ciebie szarpać, ciągnąć, chodź ze mną szybko, będziemy robić to i tamto, a ty nie będziesz gotowa, nie będziesz potrafiła mu wytłumaczyć, żeby poczekał na ciebie.
I twoja dusza tą kartą, tym archaniołem Gabrielem na górze pokazuje, żebyś jednak rozmawiała z nim, mówiła o swoich odczuciach, co czujesz, jakiego tempa pragniesz, żeby go trochę hamować, bo inaczej będziesz nieszczęśliwa, on będzie cię szarpać, a ty będziesz go hamować i to dobre nie będzie. Dziękuję bardzo. Za chwilę zrobimy kolejny rozkład.